dziesięć rzeczy, które ranią uczucia psów. Musimy pamiętać, że psy to istoty inteligentne, myślące, mające swoje uczucia i jako ich opiekunowie musimy pamiętać, że to również jest naszym obowiązkiem, żeby nie ranić uczuć tych psów. Ale od początku. I tutaj zacznijmy od oczywistości, czyli od braku uwagi i czasu, który poświęcamy naszemu psu. Pamiętajmy, że każdy pies, nawet te psy, które są niezależne, które nie potrzebują tak dużej ilości tego czasu ze strony człowieka, jego uwagi, również potrzebują tego czasu i uwagi, może mniej, ale jednak nadal. I właśnie ten brak uwagi ze strony opiekunów jest czymś, co bardzo mocno dotyka psów. Psy bardzo źle po prostu to znoszą. To bardzo negatywnie wpływa na ich uczucia. Są to zwierzęta stadne, są to zwierzęta, które wymagają od człowieka spędzenia dużej ilości czasu z nimi, więc niestety takie bycie obok, ale nie zwracanie na nie uwagi jest czymś dla nich bardzo niefajnym. Druga rzecz to oczywiście krzyczenie na nie. Psy bardzo dobrze odczytują nasze emocje, rozumieją, że ten krzyk jest czymś bardzo, bardzo negatywnym, dlatego reagują na niego, spodziewając się po prostu zagrożenia. I gdy krzyczymy na nasze psy, gdy robimy to często w sposób oczywiście nieprawidłowy, ponieważ krzyknięcie, kiedy na przykład pies nas nie chce słyszeć, żeby na przykład do nas przyszedł, różni się od krzyczenia tego innego negatywnego. Tutaj, żebyśmy rozróżniali te dwie rzeczy. Podniesienie, podniesienie głosu na chwilę bez negatywnych emocji, a krzyczenie w nerwach z negatywnymi emocjami. Pies jest w stanie to jak najbardziej zrozumieć i wyłapać te różnice. I to krzyczenie, te negatywne emocje bardzo negatywnie wpływają na psa. Pies też rozumie, że się na niego denerwujemy, no i że po prostu no, nie czuje się wówczas bezpiecznie. Trzecia rzecz to częste i długotrwałe zostawianie go samemu. Pies jest w stanie, jeśli jest nauczony, wytrzymywać, kiedy na przykład jesteśmy w pracy. Jest do tego przyzwyczajony, nie mamy wyjścia, no, musimy pracować, musimy się uczyć, mamy rodzinę, mamy obowiązki, mamy też znajomych, mamy hobby i ten pies musi być nauczony tej samotności, ale tylko w granicach normy. Długotrwałe zostawianie psa, cały czas zostawianie tego psa samemu, to niestety coś, co bardzo negatywnie wpływa na nasze psy. To coś, co bardzo mocno uderza w ich uczucia, w ich stan, ich stan psychiczny. Dlatego musimy pamiętać, że Takie zostawianie cały czas psa samemu jest czymś oczywiście niewłaściwym i czymś, co bardzo mocno dotyka tych psów. Czwarta rzecz. Karanie za to, że pies się czegoś boi, że jest przestraszony. To jest bardzo zła rzecz. Kiedy pies na przykład jest wystraszony, ponieważ usłyszał jakiś głośny dźwięk, ponieważ zobaczył jakiegoś psa, którego po prostu się boi, to wszystko jest dla niego czymś bardzo niefajnym. No on się po prostu boi. My też niekiedy się boimy, a karanie go za to, że się boi, nie pomaganie mu, to jest coś, co bardzo mocno i negatywnie na niego wpływa. To nie tylko, można powiedzieć, brak wsparcia ze strony osoby, na którą pies powinien liczyć, ale też pogłęb-, ale też pogłębianie tego strachu, pogłębianie tych negatywnych uczuć. Więc jeśli pies się boi, jeśli jest wystraszony, jeśli widzimy, że czegoś zaczyna się obawiać, nie karamy. My mamy go wspierać, my mamy mu pomóc, my mamy rozpoznać, czego się boi i jak sobie z tym poradzimy. My, tutaj pamiętajmy, nie sam pies, a nie go karzemy. To jest wielka głupota i coś bardzo niefajnego. Piąta rzecz to brak konsekwencji, niespójność. Dzisiaj pozwalamy, jutro nie. Dzisiaj, e, można powiedzieć, możesz biegać po tym nowym, świetnym trawniku, któremu poświęciliśmy tyle czasu. Jutro nie, bo nie mamy humoru. Dzisiaj możesz wchodzić na sofę, jutro nie możesz. Brak konsekwencji, brak spójności, jeśli chodzi o nasze decyzje, jeśli chodzi o zakazy i przyzwolenia. Pies musi wiedzieć, co mu wolno, czego nie wolno. A kiedy będziemy mu tak mieszać w głowie, kiedy raz powiemy tak, raz powiemy nie, no on tego nie jest w stanie zrozumieć, to będzie go raniło. Szósta rzecz to niesprawiedliwe traktowanie. Tak, psy są w stanie zrozumieć, kiedy karzemy go za coś, co wiemy, że i on też wie, że nie powinniśmy za to ukarać, ponieważ to nie jest jego wina. Wiemy, on wie, że wyżywamy na przykład się, kiedy jesteśmy zdenerwowani, karzemy go, traktujemy go w sposób niesprawiedliwy. Pies jest w stanie to zrozumieć i jest to czymś, co oczywiste, niekorzystnym. Tutaj wiele z tych rzeczy, jeśli nie wszystkie, to rzeczy, które możemy odnosić też, które możemy odnosić też do nas, do ludzi. Jednak te rzeczy musi, muszą być przedstawiane w ten sposób, żebyśmy to zrozumieli. Dlatego ten brak uwagi, niesprawiedliwe traktowanie, brak konsekwencji, karanie za to, że się boi, możemy równie dobrze odnieść również do nas. Muszę w końcu założyć ten kanał. Kiedyś napisałem bardzo dużo materiału właśnie o takim, można powiedzieć, traktowaniu ludzi, o życiu, o psychologii, nie wiem jak to nazwać, i leżą. No ale to może w przyszłości.
Zobaczymy. Jedziemy dalej z psami, a raczej z tym, jak nie powinniśmy z nimi postępować. Kolejna rzecz, już siódma, to ciągłe zmiany, wokół niego brak rutyny. Psy dosyć wolno przyzwyczajają się do zmian. Oczywiście, kiedy obok jest opiekun, kiedy ten opiekun, można powiedzieć, wspiera, to zmiana miejsca, nowi znajomi, to jest wszystko do przeżycia, on się dostosuje. Ale kiedy my się zmieniamy, zmieniamy nasze zachowanie, ciągle zmieniamy nasze ubrania, przestawiamy meble i ten pies nie ma takiego oparcia w nas, w naszym zachowaniu, w naszym traktowaniu go oraz w tym otaczającym go świecie, to może być dla niego coś negatywne. I o ile przeżyje te rzeczy, które się wokół niego zmieniają, to jednak te ciągłe zmiany naszego zachowania, naszego traktowania go, tego, kiedy bierzemy go na spacer, taki brak rutyny, o której często mówię, to już coś, co mu będzie mocno przeszkadzało i raniło jego uczucia. Ósma rzecz to zabranianie psu bycia blisko nas. Brak bliskości takiej nawet, takiej nawet prostej jak pogłaskanie psa co jakiś czas. Okazanie tych uczuć. Pies jest istotą, tak jak powiedziałem na początku, inteligentną, jest istotą, która myśli, ma uczucia. Więc niekiedy ta potrzeba bliskości, nie tylko uwagi z naszej strony, ale bliskości okazania uczuć też jest ważna. Nie musimy od razu go kochać, nie musimy od razu go, można powiedzieć, traktować jako najważniejszą istotę na świecie. Traktujmy go jako przyjaciela, jako kogoś, kto jest z nami, kogoś, kto z nami pracuje na przykład, żeby czuł, że no, tolerujemy go i jesteśmy pewnym, można powiedzieć, opiekunem, współpracownikiem, osobą, która obok niego jest i można na nas liczyć. I ta bliskość jest bardzo ważna. I dziewiąty punkt jest bardzo blisko tego, brak poczucia bezpieczeństwa ze strony opiekunów. Pewności, że może na nas liczyć. Niepewny opiekun, opiekun, który jest zmienny, który raz krzyczy, raz przytula, opiekun, który nie daje tego poczucia bezpieczeństwa, jest czymś bardzo negatywnym, czymś, co bardzo negatywnie wpływa na uczucia naszych psów i bardzo negatywnie odbija się ogólnie na całym naszym psie. Więc o tym musimy bardzo mocno pamiętać. Ostatnia rzecz to kary cielesne i grożenie nimi. Zamachiwanie się, latanie za psem z witką. Tak nadal to jest przez niektórych praktykowane. Pies się wystraszy, pies będzie udawał, że no, bardzo się boi i przeprasza, ale to nie pomoże. Tutaj to wpływanie na psa musi być troszkę inne. Więc nawet takie Kary cielesne, do których nie dochodzi, takie odgrażanie się, tak to ujmijmy, też jest bardzo negatywne. No, my też no, z reguły nie lubimy, żeby nam się ktoś odgrażał, czy nam groził. No, to jest chyba normalne, no i zakazane. No ale musimy pamiętać, że jednak pies też to rozumie i żebyśmy tego po prostu nie robili. Cóż, dziękuję za uwagę. Większość tych rzeczy jest przez Was dobrze znana. Właściciele psów wiedzą, co robić, żeby ten jego, żeby ten nasz pies był w takim stanie, jak trzeba. No więc chyba nie muszę tego dłużej tłumaczyć. Zapraszam na inne materiały, nie tylko na temat kotów, ponieważ ostatnio jakoś tylko te chcą się dobrze oglądać, chociaż nawet one troszkę nie tak, jakbym chciał, ale ważne, że jesteście, ważne, że komentujecie, wspieracie dobrym słowem. Tutaj może zadam jeszcze raz pytanie, albo nie. O tym będzie kiedy indziej. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie, również na te pozostałe kanały.